Siemka wszystkim. Na kolejnym odcinku wojen sojuszowych. Dzisiaj mamy jak nigdy z Rosji przeciwnika, co się rzadko zdarza, można byłoby powiedzieć. Jest tutaj oczywiście też młody Leszczyk,
Dzień dobry.
jak zwykle tradycyjny. No, zostało nam dwóch do resetu.
No ale dwóch super koksów.
Popatrzymy tutaj, co jest. No nic, to spróbujmy sobie tutaj uderzyć czerwonym w dwa zielone. Ostatnio wojna petarda. 6-0. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj.
Przy okazji zapraszam Was na jutrzejsze losowania. Wejdzie jutro festiwal Doliny Wiosny i Gobliny, a na Goblinach pójdzie rolka. A może na festiwalu parę tokenów.
Trajkotka w formie. No dobra. O. Coś dało. Nie za wiele. Ale coś.
No i już pograliśmy.
No.
<laughs>
Dobra. Tutaj z tej strony to na tyle. Może z tej strony. Tutaj też widzę petarda. To może tu. Zaraz się coś uruchomi. Oczywiście się wszystko zmęczy, byleby czerwone. Jeszcze żyjemy. Jeszcze nie jest źle. No. No. Jakieś tam kontakty. No co wpadnie. No tak, tylko że nas wszystko zjedzie teraz. Zanim się odpalimy. Raz, dwa, trzy, cztery, do widzenia, żegnamy. Może jeszcze jest szansa na to, żeby coś ściągnąć. Poszło jedno. Poszło drugie. No gdyby ta głupia pantera się nie odpaliła, to ta bitwa byłaby dla nas. Ale niestety komba. No i hej. O, opór, dobra. Może jeszcze coś się zdarzy, a raczej nie. Niestety komba znowu dały znać o sobie. Jeszcze jest ostatnie z klocków. I to by było na tyle w tej akcji na razie. Spróbujemy pana numer 2. Spróbujemy pana numer 2. Młody tam będzie robił jakąś dobitkę może na reset.
Tak, dobitka przygotowana.
A tutaj fiolet, czyli żółtym. Chodźmy żółtym.
No i teraz tutaj, co się tu pojawi na planszy? A na planszy pojawi nam się jedno wielkie nic. No wspaniale, żebym rzekł po prostu. Kontynuacja jedno wielkie nic. Kurde, no nie chcę w Ludwika bić, no ale...
No to robią swoje.
O matko. Chyba lepiej było obok dać. Jedno, drugie, trzecie oczywiście. I przeżył ostatnio, żeby się odpalić. Tak, żeby nas tu pojechać. Ludwik ściągnięty, no ale tutaj zaraz się zacznie rzeź. Trzeba ich pościągać, spróbować. O Boże, już prawie ze mnie nic nie zostało. Co to było? To chyba jego musimy spróbować ściągnąć. Nawet się nie zdążę uleczyć. Jeden ziom, jeden strzał i po drużynie. Sztos. No. Dobra. Czyli drugi atak, druga wtopa. Przygotowane pod reset. Chyba będę go musiał sam zrobić. I rzuca klockami, jak widać, pięknie. No i po grze. Ostatnie tchnienie.
Dobitka nie udana. Ale ciekawe. Udało mi się wygrać wszystkie walki.
No nie wiem, po co się odrodził się, no ale to tylko po to, żeby paść klocka naraz. Jezus, nic nie idzie, po prostu dramat. Dobra, spróbujemy zrobić reset.
Przynajmniej ja zdobyłem komplet ataków udanych.
Niebieskiego, zielone spróbujmy. Matka Mróz, może Matka Mróz nam pomoże tu.
Może?
Tak i dajmy tak. Będzie reset, czy nie będzie resetu?
Jedno złożenie, drugie złożenie. I zaraz będzie rozłożenie. Chociaż dobra. O dziwo nie było żadnego komba. Jakiś tutaj kość jest. Ileż on będzie stał?
O Boże święty.
Bo kurwa, przepraszam. Co to było? 325 zadaję. Kurwa, nic mi nie zostało. <laughs>
<laughs> I już pograliśmy. <laughs>
Dobra, to było coś zaskakujące bardzo.
Takie znikąd, jak Filip z Konopi.
Rzekłbym nawet bardzo zaskakujące. O, no proszę, na jednego <laughs> strzała poleciałem. Dobra, to na razie chyba na tyle. Ten nie będę atakował kolesia trzeci raz. Jak ktoś zrobi reset, to będzie później atak. <laughs> To miłej niedzieli.